Siemanko, dzisiaj mamy piątek, witam na rybkach. Dopiero co przyjechałem. Dzisiaj będziemy łowić na dwie wędki. Tutaj prawą mam na czerwonego robaka z gruntu, a lewa boloneczka na jakąś drobnicę bardziej się ustawiam. Z gruntu to raczej jeszcze nie liczę na nic, ale przez pomyłkę może coś wpadnie. Dobra, idę szykować zanętę. Tutaj jeszcze z ostatniej wyprawy mi została zanęta, ochotka. Nie używam nie wiadomo jakich, jakich drogich zanęt. Na drobnicę to aby, aby tylko posypać. I powinno być dobrze. Kurczę, pogoda coś się psuje, mam nadzieję, że nie będzie padać. Ogółem wieje, ale tutaj jestem w takim zaciszu, że nie jest najgorzej. Okej, zanęta będzie gotowa. Zobaczę, może jeszcze pinki trochę dodam, ale to tylko tak na godzinkę przyjechałem. Powiem wam, że jest pierwsza płoteczka, ale trzeba podsypać, bo inaczej to nie ma brań. Ale mamy pierwszą złapaną. Będzie druga. No ale maluśkie biorą, ale są. Na zabawę dobre. Ło, myślałem, że coś większego, tak ładnie przynurzyło. A tu taka drobnica. Deszczyk zaczyna padać, niewesoło się robi. Rybki jak na razie biorą. Drobnica, bo drobnica, ale jest. Miałem dwa takie fajniejsze brania, ale nie przycięłem. O, i chyba już akurat po deszczu będzie. Będzie super.
Nic, posiedzimy, zobaczymy. Na dzisiaj powoli będziemy kończyć. Za chwilę pokażę, ile tej drobnicy złapałem. No dzisiaj to by było tyle. Troszkę drobnicy jest. No i nic, idziemy wypuścić z powrotem do wody. Widzimy wzdręgi, płocie. Tutaj chyba dwie uklejki gdzieś były. No i to by było na tyle. Rybki wracają do wody. Wiadereczko puste, puste. Widzimy się na najbliższej wyprawie wędkarskiej. Do zobaczenia.